Witamy serdecznie ze studia Ligi C trzy, magazynu futbolowej Ligi Szóstek F L S Weekend. Witamy w ostatnim tygodniu rozgrywkowym, po czternastym tygodniu. Zobaczmy na zestaw par oraz wyniki. No i tutaj na pierwszy rzut oka Masa Tak, Egalit Group F C Bujakowianka, mecz na szczycie, mecz o mistrzostwo, o mistrzostwo tej ligi. Ciekawe spotkanie B trzy K z Dumą Katalonii i ciekawe spotkanie tej pierwszej z drużyny, czyli B trzy K z C Krakow, mecz czwartkowy. No ale zaczynamy od tego hitu Ligi, Ligi C trzy. No wszyscy wiedzieliśmy, że, że to będzie mecz, który zadecyduje o mistrzostwie i tak się stało.
Tak się stało, natomiast mecz nie miał zdecydowanego faworyta, bo można było znaleźć argumenty przemawiające za Bujakowianką, można było znaleźć argumenty przemawiające za Mas Attack i myślę, że generalnie spotkanie pokazało, że, że to są drużyny na podobnym poziomie. Detale decydowały, jakże zacytuję klasyka, że to są detale, tak, no to detale decydowały w tym spotkaniu. Natomiast wygrało, wygrało Mas Attack, mimo że w pierwszej połowie nie strzeliło rzutu karnego. W drugiej ten zespół wyszedł na prowadzenie jako pierwszy. Potem gola stracił, bo Bujakowianka swojego karnego z kolei wykorzystała. Mieliśmy też w tym spotkaniu czerwoną kartkę dla bramkarza Mas Attack. Także było, było, było w tym spotkaniu sporo emocji. No i gol w końcówce decydujący o, o mistrzostwie dla, dla Mas Attack z wygraną dwa jeden. Pierwszy mecz transmitowany w historii F L S na żywo przez stronę internetową sponsora Bujakowianki Egalite. Także no mecz myślę, że na długo przez kibiców będzie, będzie pamiętany, wspominany właśnie z tego względu między innymi. No a Mas Attack będzie wspominał ten mecz właśnie ze względu na to, że to pierwszy wielki sukces tej drużyny. No i co ciekawe, wielu krytykowało postawę defensywy obu drużyn na przestrzeni całego sezonu. Tu się okazuje, że mecz hitowy, można byłoby się spodziewać gradu goli, tego, że te obrony będą w dalszym ciągu dziurawe, tymczasem Mas Attack traci jedną, a Bujakowianka tylko dwie bramki, także yy, widać, że gdy sytuacja tego wymaga, to i obrona może być szczelna.
No, Inter Kraków wygrywa z F C po czterdzieści, no i tym samym zapewnia sobie, e, trzecie miejsce.
Znakomita seria na koniec sezonu tej drużyny, no i z, między innymi zwycięstwo nad mistrzem Mas Attack w trakcie tej serii zwycięstw. No i było, było raczej pewne, że z F C po czterdzieści zespół ten szansy nie wypuści. Miał, miał okazję, by, by sięgnąć po medal brązowy, no i ta sztuka mu się dała. I to jest, to jest myślę przykład, w jaki sposób należy budować drużynę. Jeśli mielibyśmy wskazywać, no to indywidualnie pewnie Duma Katalonii ma, ma zawodników lepszych.
Takich byśmy znaleźli. Natomiast no, Inter Kraków początek miał niezbyt udany, natomiast na przestrzeni sezonu wypracował pewnie swój styl gry, grał licznym składem, bramkarzem, wbudował się ten zespół w trakcie ligi, można powiedzieć.
Z bramkarzem zawsze, to też ważne.
No i myślę, że, że brawa dla, dla Interu, bo naprawdę zrobili kawał, kawał dobrej roboty i zostawili w tyle zespoły, które teoretycznie mogłoby się wydawać, jak Geozenit też przecież, że, że szanse na medal mają większe, a tymczasem to Inter yy, sięga, sięga po medal.
O, B trzy K przegrywa nieznacznie z Dumą Katalonii.
Męczarnie olbrzymie Dumy Katalonii, sporo okazji, mało wykorzystanych. B trzy K jako pierwsze zdobyło bramkę. Duma dopiero chwilę przed przerwą doprowadziła do remisu. W drugiej połowie zdobyła tylko jednego gola. Natomiast no, dużo miała okazji, dużo marnowała. No, na szczęście dla nich, dla Dumy, tą jedną więcej bramkę od rywali udało się strzelić. No a B trzy K pokazało, że, że forma jest nawet niezła i tą formę niezłą potwierdziło pod koniec tygodnia.
Geozenit przegrywa z Bażantami i chyba kapitan Geozenitu pod filmem z tego spotkania napisał, że jak, żeby jak najszybciej zapomnieć o tym spotkaniu, bo to było nigdy więcej.
Tak, że nigdy więcej takiej gry.
Tak.
No do pewnego momentu Geozenit mógł liczyć na, na trzy punkty. Do przerwy był remis dwa dwa, natomiast w drugiej połowie Bażanty odskoczyły, no też odskoczyły trochę przy pomocy Geozenitu, bo bramka samobójcza była na cztery dwa. Efektowny lob, ale niestety do własnej bramki.
Nie w tą stronę.
I to też paradoks, bo Marek Kuczek skierował piłkę do własnej bramki, on całkiem dobre zawody rozgrywał, miał udział przy wszystkich bramkach Geozenitu. No na nieszczęście z kolei także przy jednej bramce Bażantów maczał palce, no ale no od tego momentu, gdy było już cztery dwa, no to Geozenit jeszcze zmniejszył stratę, strzelił gola kontaktowego, ale Bażanty już prowadzenie nie oddały. No i przerwały bardzo niekorzystną pasę meczów bez zwycięstwa. Zajęły ósme miejsce w tabeli, czyli to samo co w poprzednim sezonie, ale z gorszym dorobkiem punktowym.
F C po czterdziestce, Egalite Group, F C Bujakowianka, no i tutaj osiem do zera dla Bujakowianki.
Wynik wysoki, po raz pierwszy Bujakowianka nie straciła w tym sezonie bramki, to jest też ciekawa sprawa.
Chociaż sędzia musiał tam upominać zawodników Bujakowianki, żeby między sobą też nie, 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 nie kłócili się.
Tak, tak, był, stracili raz piłkę, z tego względu y, było, było nerwowo, tak, było, było sporo nerwów, no bo mecz, początek był bardzo, bardzo nieudany dla Bujakowianki, nieudany pod kątem marnowania sytuacji podbramkowych, bo dopiero pierwsza bramka w dwudziestej drugiej minucie, czyli, czyli F C po czterdzieści bardzo długo się trzymało bez straty gola.
Tak. Mazgaj tam się tak strasznie yy, zdenerwował.
No ale jak już się zaczęli strzelać, no to strzelali regularnie i skończyło się na, na ośmiu bramkach. Ale przede wszystkim trzeba zwrócić uwagę na to, że nie straciła Bujakowianka bramki, wygrała dwunasty mecz w sezonie, dopiero w ostatnim meczu Udało się zachować czyste konto. Także to też jest pokaz tego, że zespół w defensywie też może sobie poradzić, choć na F C po czterdzieści trochę ułatwiało sprawę, bo ograniczało się praktycznie tylko do długich piłek i, i te często były prze-, przecinane przez Bujakowiankę.
B trzy K wygrywa na koniec sezonu z C Krakow i, i tak naprawdę no, ten remis wcześniej ze Spartanem zapewnił im utrzymanie, ale jak widać tutaj C Krakow również nie byli bez szans i, i ten mecz również mógł pozostawić ich w lidze.
Tak, no, mecz z Krakow, zresztą ktoś mówi, że, że to będzie ten mecz, w którym jedyną szansą na punkty będzie. Jak się okazało, wcześniej już zdobyli mecz punkt ze Spartanem, a tutaj ze C Krakow wygrali i C Krakow wyprzedzili w tabeli. I to C Krakow jest tym zespołem, który jest tuż nad strefą spadkową. W tym meczu B trzy K musiało odwrócić losy meczu, przegrywało do przerwy jeden dwa, no ale w drugiej połowie wyszło na prowadzenie trzy dwa. C Krakow jeszcze było w stanie doprowadzić do remisu, no ale potem dwie bramki z rzędu kolejne strzelił, strzelił B trzy K. Ten mecz wygrało pięć do trzech i udanie zakończyło sezon. W tym tygodniu rzeczywiście niezła forma, bo nawet ten mecz przegrany z Dumą Katalonii, to, to tak jak mówiliśmy, była zapowiedź niezłej dyspozycji.
Zobaczmy w takim razie na tabelę ostateczną Ligi C trzy. Na pierwszym miejscu Mazatak trzydzieści sześć punktów, na drugim miejscu Egalite Group F C Bujakowianka trzydzieści sześć punktów, ale już gorszy bilans i yy, przegrany mecz bezpośredni. No i na trzecim miejscu, miejscu medalowym Inter Kraków dwadzieścia siedem punktów. A w, na ostatnich miejscach C C Attack z dorobkiem siedmiu punktów i F C po czterdziestce z dorobkiem czterech punktów. Przed nami szóstka ostatniego tygodnia Ligi C trzy. A graczem tygodnia Ligi C trzy zostaje.
Zostaje Maciej Kasperkiewicz z B trzy K. No, nie będę ukrywał, że przede wszystkim za mecz z C Krakow, bo tam miał udział przy wszystkich golach B trzy K. Strzelił sam cztery, przy jednym golu asystował. Dzięki niemu B trzy K ten mecz wygrało i wyprzedziło w tabeli C Krakow, awansowało o jedną pozycję w górę. Także gratulacje dla, dla Kasperkiewicza, bardzo dobre zawody. No i zobaczymy, czy w przyszłym sezonie utrzyma tą wysoką formę.
Oby i tego mu życzymy. Dziękuję serdecznie, to wszystko z Ligi C trzy.